Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na kolejny film i będzie to filmik nieco inny, bo z innego kadru, z którego nie jestem zbytnio zadowolona, ale stwierdziłam, że chciałabym tutaj coś nowego wprowadzić. No i czasami taki kadr będzie się pojawiać, więc dzisiaj razem z Gabrysiem poodpowiadam na Wasze pytania, bo taki jest również plan. Powiem Wam, co mi w głowie siedzi ostatnio, co porabiam. No i takie info z mojego życia, które mam nadzieję, że w jakimś stopniu Was zainteresuje. No więc myślę, że zaczynamy! No i pierwszą rzeczą, którą chcę poruszyć, pierwszym tematem, który jest chyba najważniejszy i no chciałabym, żeby jak największa ilość osób to usłyszała. Chodzi o konwenty, na które jeszcze pojadę w tym roku. Nagrywałam kiedyś kilka miesięcy temu filmik o tym, gdzie można mnie spotkać w 2019 roku. Kilka z tych planów już nie wypaliło i również jeden nie wypali, ponieważ dowiedziałam się, że w tym roku nie ma być konwentu Christmas i to mnie naprawdę bardzo, bardzo smuci, ale ponoć Ryukon też się nie odbył, a to konwent tych samych organizatorów. I właśnie przez to możemy zgadywać właśnie, że Christmas również się nie pojawi. No łezka mi się w oku kręci, bo mimo, że w tym konwencie akurat miałam kilka lat przerwy, chyba 2 lata przerwy, coś takiego, no to jednak w tamtym roku byłam na tym konwencie i znowu poczułam się jak dzieciak czekający na święta i no mega, mega nie mogłam się doczekać tego, żeby znowu w tym roku pojechać na ten konwent, bo jednak to jest taka jedna, jedyna okazja, żeby właśnie w gronie osób, które się tym samym interesują, zjeść barszczyk i przełamać się opłatkiem, nawet jeśli to niby nic nie znaczy, bo są to totalnie nieznajome osoby, to i tak bardzo się cieszyłam i bardzo nie mogłam się doczekać, no ale mówi się trudno. Jeszcze jakaś tam nadzieja się tli u mnie w serduszku, że może jednak znajdą jakąś szkołę, albo że może zawiążą nową umowę z właścicielami szkoły, ale no nigdy nic nie wiadomo. Można mieć tylko nadzieję. Albo przynajmniej, że w przyszłym roku coś już uda im się zorganizować, o ile chcą jeszcze cokolwiek organizować, więc to jest taki pierwszy plan konwentowy, który nie wypali w tym roku, a przynajmniej jest bardzo mała szansa na to, że wypali.
A z drugiej strony znowu mamy informację po prostu przegenialną, ponieważ jest jeszcze jeden konwent, na który na 100% wybiorę się w tym roku, jeden, jedyny, i jest to Tsuru Japan Festival. Ja miałam na ten konwent jechać już od 2 czy 3 lat i ani razu mi się nie udało i kurczę, <laughs> tym razem tego nie przepuszczę, bo zapowiada się naprawdę, naprawdę cudownie, wiele ciekawych osób i właśnie organizator, który jest moim znajomym, mówił mi, że będąc na Iconie, to jest bardzo mała ilość osób, że na Tsuru jest tego dużo, dużo więcej i właśnie też dlatego nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak ten konwent im urósł przez te kilka lat i no cieszyć się tym razem z nimi, z organizatorami. No po prostu muszę to przeżyć chociaż raz, ale mam nadzieję, że jak jednak już się tam pojawię, to będę jeździć już co roku i że wytrwają w organizowaniu tego konwentu jak najdłużej. Tego im życzę z całego serca, więc Tsuru Japan Festival, jeśli ktokolwiek z Was się wybiera na ten konwent, to dajcie znać w komentarzach, czy się widzimy. A jeśli do tej pory zastanawialiście się po prostu, czy tam pojechać, albo w ogóle nie wiedzieliście jakimś cudem o tym konwencie, to pozwólcie dotrzeć do waszej głowy takiej jednej myśli, że a może jednak warto. Czekajcie na zapowiedzi na fanpage'u właśnie tego konwentu. Na pewno się pozytywnie zaskoczycie, co tam zobaczycie, chociaż już teraz i konwencja zapowiada się naprawdę, naprawdę fajnie, więc ja osobiście zapraszam Was bardzo serdecznie na ten konwent. Jedna, jedyna okazja w tym roku, ostatnia, aby właśnie mnie spotkać gdziekolwiek na takiej imprezie, więc no naprawdę Was zapraszam. No i myślę, że teraz czas na jakieś pytanko, które wybiorę właśnie z komentarzy pod filmem bardzo dawno temu dodanym, gdzie zapowiadałam Q&A. I teraz tak, pierwsze pytanie z góry. Czy masz zamiar sprzedawać mangi? Aktualnie chcę sprzedać za parę złotych kilka tomów, które mi zalegają, które mi się zdublowały, więc no może na Instagramie znowu dodam tego posta, ale na OLX-ie również widnieją te mangi, tam za 5-6 złotych chcę posprzedawać to, co mi się zdublowało, po prostu mi leży i zajmuje miejsce i już tego nie chcę u siebie mieć, więc tak, w takim wypadku sprzedaję, ale tego, co jest za mną, nigdy w życiu nie sprzedam. Kolejne pytanie, czy byłaś w sklepie Waneko w Warszawie?
Jeszcze nie, ja w Warszawie byłam chyba 2 czy 3 razy, coś takiego i zawsze odwiedzałam Centrum Popkultury, ale w końcu muszę też do Waneko się wybrać, muszę się umówić z kimś i po prostu iść razem, bo sama trochę bym się wstydziła, tak? <laughs> Jestem lekko nieśmiała mimo wszystko, więc muszę się z kimś umówić i wtedy możemy iść właśnie do Waneko, bo nie wiem zupełnie, jak to tam wygląda, dlatego bym się trochę wstydziła tam pójść sama. No, ale nie, jeszcze do tej pory mnie tam nie było. Kolejne pytanie, jakie wyróżniamy konwenty mangi i anime typu Magnificon, Pyrkon? Pyrkon to akurat fantastyczny konwent z takim dodatkiem mangi, ale jeśli ktokolwiek chce wiedzieć, jakie konwenty odbywają się, w jakich datach, w jakiej okolicy, to wystarczy wpisać kalendarz konwentowy, w tym przypadku 2019, i tam kilka stronek się pojawia, które zbierają wszystkie te imprezy w jedno miejsce. Tam możecie śledzić wszystkie te imprezy na bieżąco, więc bardzo polecam. Kolejne pytanie, czy będzie kiedyś chociażby jakiś mały zjazd fanów koło Krakowa? No powiem Wam tak, za każdym razem na Magnificonie, który jest w Krakowie, możecie mnie łapać, więc no zjazd fanów chyba nie jest potrzebny, tak mi się wydaje. Jesteśmy zbyt małą społecznością tutaj u mnie na kanale, aby robić zjazdy, ponieważ no myślę, że to by trochę nie wypaliło, jeśli chodzi o frekwencję, więc no jak do tej pory możecie mnie łapać jedynie na konwentach. I sorry za tą muszkę i inne muszki, które tutaj wszędzie się kręcą, nie wiem skąd, nie wiem dlaczego i jak siadłam do nagrywania, to się to zaczęło. Masakra. Od którego roku zaczęłaś kolekcjonować mangi? O, to było chyba 2013, więc takie 6 lat około. Wszystko zaczęło się przez to, że moja siostra zaczęła zbierać mangi wcześniej, a ja po prostu od niej podpatrzyłam i stwierdziłam, że o, to serio może być fajne. I też zaczęłam zbierać, więc wszystko przez siostrę. W ogóle całe moje zainteresowanie mangą, anime i tym całym światkiem zaczęło się przez moją siostrę, bo ona zaczęła w tym siedzieć pierwsza. <laughs> Tak, więc dziękujcie jej, że mnie po prostu zaraziła tym wszystkim, bo by mnie tutaj nie było raczej. W jakim wieku zaczęłaś oglądać anime? Wiem, że to był rok 2010. Ile ja wtedy miałam lat? Miałam 15 lat, jak dobrze liczę. Wtedy się wszystko zaczęło. Tak, więc byłam dosyć stara, <laughs> kiedy odkryłam to wszystko. Teraz ludzie dużo wcześniej dowiadują się o anime i mandze. I nie wiem, czy jest mi trochę żal, czy nie, ale cieszę się, że w ogóle do tego trafiłam. Tak. <laughs> Jaka była Twoja pierwsza manga? Moja pierwsza manga to było Yami no Matsuei, które kupiłam na pół z siostrą, to były chyba 2 tomy, a moja, taka totalnie moja, to było pierwsze 8 tomów Brzoskwini, którą skończyłam zbierać chyba w tamtym roku, więc tak, trochę lat minęło, zanim zdobyłam całą serię. Wszystko przez to, że nie kupiłam jej w całości, tylko musiałam dokupować po tomiku z różnych źródeł, od różnych osób i dlatego tyle mi to zeszło. A wiadomo, że niektóre tomy są bardziej unikatowe i cięższe do zdobycia, a niektóre łatwiejsze, więc no wszystko dlatego. Ile masz mang? Ostatnio zbliżam się do 1000. Teraz już praktycznie w ogóle mang nie kupowałam przez ostatnie 2 miesiące, więc stoję w miejscu, tak totalnie. Maksymalnie chyba z 2 tomy do mnie przyszły, albo 3 od takiego czasu, więc no stoję w miejscu bardzo, bardzo długo i nie wiem, kiedy ten 1000 minie, kiedy przekroczę tą liczbę, tą cudowną liczbę 1K. Jejku, jak to będzie super wyglądać. Kolejne pytanie, czy zamierzasz zbierać angielskie mangi? W zasadzie to nie. Jedyną angielską mangą, którą kupiłam, to było Skip Beat, bo kocham tą serię, oglądam anime. Szkoda, że nie ma ciągu dalszego anime, ale manga ma chyba ponad 30, 40 czy 50 tomów, ale jest tego naprawdę dużo. Jest to totalny tasiemiec i nigdy w życiu nie będzie wydana w Polsce, co no tak mnie smuci, że to jest po prostu masakra. I tutaj było kolejne pytanie, czy masz jakieś tytuły, które by mogły wyjść po polsku, w sensie, które chciałabym, żeby wyszły po polsku? I Skip Beat właśnie jest jednym z nich, pomijając tam Anohanę, Code Geass, Clannad i takie inne klasyki, ale Skip Beat po prostu, o, kochałabym, ale wiem, że żadne wydawnictwo na to się nie rzuci, bo jest to po pierwsze stara manga, więc również i stara kreska, przynajmniej taka starsza, nie już to, co teraz jest wydawane, więc dużo osób by się tym nie zainteresowało, tak mi się wydaje. No i jest to naprawdę ogromna, ogromna ilość tomów, jest to zbyt długa seria, aby ktoś to wydał i to mnie mega smuci. Kolejne pytanie, bardzo ciekawe. Dlaczego założyłaś kanał? Czy ktoś mnie namówił? Czy ktoś był moją inspiracją? Dlaczego? Otóż ja mój kanał na samym początku przeznaczałam na to, żeby publikować moje fanduby. Dubbingowałam piosenki, dubbingowałam scenki, chyba ze 3 jeszcze, jak na sam dół moich filmów zjedziecie, to chyba ze 3 albo 4 te fanduby tam zostały, takie, które nie ranią zbytnio ucha, chociaż i tak nie są dobre, <laughs> więc Kanał zaczęłam od tego, że fandubowałam, a później jak weszłam w anime i mangę tak totalnie, to stwierdziłam, że chciałabym właśnie też podzielić się tą swoją pasją z innymi. Inspiracją był sam YouTube i moja pasja i chciałam to połączyć, bo oglądałam innych w tym temacie i sama siedziałam w tym temacie i chciałam się podzielić tym, że uwielbiam mangę i anime z innymi. No i tak wyszło. Nie wiem, czy z dobrym skutkiem, czy nie, czy jest to jakiś sukces, czy nie, ale bardzo się cieszę, że ci, którzy ze mną są, po prostu tu są. Dziękuję Wam bardzo. Okej, do tej pory wybierałem po jednym pytaniu od osób, które tutaj pisały całe ściany pytań. I myślę, że teraz będzie ostatnie pytanie, ponieważ no w zasadzie ten film stał się totalnym Q&A. Poza tą informacją o konwencie mamy tutaj totalne Q&A, ale ważne jest to, że wszystko wyszło fajnie i na luzie. Mam nadzieję, że też tak uważacie, że Wam się to podoba. Ten taki luźny styl, bez tego mojego siedzenia prosto, bez konkretnego tematu i bez tego samego tła i że jest jakoś okej. Więc ostatnie pytanko i będziemy się żegnać, bo myślę, że ten film chyba mi wyszedł trochę długi, ale okej, szukam ostatniego pytania. Okej, tutaj mam pytanie, ile masz przypinek? I ja mam na swoim kanale całą serię chyba 5 filmów o moich przypinkach. Są to pierwsze filmy, jakie totalnie kiedykolwiek nagrywałam, więc jeśli chcecie do nich wrócić, jest cała playlista, to miejcie to na uwadze, że to były moje pierwsze, pierwsze filmy i tam jeszcze nie gadałam tak, wiecie, fajnie, płynnie. Miejcie to na uwadze po prostu. Tutaj jest cała playlista tych filmów z przypinkami. I jeszcze ostatnie pytanie, bo tak mnie tutaj trafiło, czy mam zwierzątko, a jak nie, to jakie chciałabym mieć? I tak, mam zwierzątko, a raczej zwierzątka. Jest to 5 szczurków, dziewczynek, moich klusek kochanych, które pojawiają się u mnie na Instagramie, więc tym samym zapraszam Was na Instagrama, tam Insta Stories leci prawie codziennie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, ale no tak, zastanawiałam się też ostatnio, czy nie zrobić mój zwierzęcy przyjaciel tag. I dajcie znać, co o tym sądzicie. Wtedy pokazałabym wszystkie moje kuleczki, wszystkie moje 5 kuleczek, które są w mniejszym albo większym stopniu kochane, bo mam dwie nowe kluski u mnie od bardzo krótkiego czasu i dopiero się uczą zachowywać, bo totalnie są niewychowane. Więc jeszcze się uczą i trochę się na nie wkurzam w niektórych momentach, ale 5 kluseczek, szczurków u mnie tutaj mieszka obok mnie w willi, więc jeśli będziecie chcieli, to dajcie znać i wtedy nagram ten tag i pokażę Wam je, bo klipów mam mnóstwo. Właśnie z myślą o tym tagu bardzo dawno temu zaczęłam robić różne klipy, więc dajcie znać, czy chcecie taki tag. Okej, no i to byłoby wszystko. Pytania bardziej i mniej mangowe, Kanałowe, animowe i tak dalej. Mam nadzieję, że się podobało, bo to film totalnie na spontanie i dajcie znać, czy chcecie kolejną część Q&A, bo tych pytań tutaj mi zostało jeszcze bardzo, bardzo dużo i jak tutaj wybierałam po jednym pytaniu od prawie każdej osoby, to teraz tych pytań po prostu wzięłabym więcej. No, dajcie znać, czy chcecie kolejną część, czy chcecie mój zwierzęcy przyjaciel tag i dajcie znać również, czy będziecie na tsuru. I to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca, bo zupełnie nie wiem, ile to trwa. Na pewno znowu tak długo, że masakra, bo jak ja się rozgadam, to jest po prostu tragedia. Dobra, <laughs> nieważne. Okej, kończymy. Zapraszam do linków w opisie, zapraszam na mojego Instagrama i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!